Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Bezpieczeństwo wewnętrzne.
O czym są te studia?
Studia w zakresie bezpieczeństwa wewnętrznego przygotowują do podjęcia pracy w szeroko rozumianych służbach. To świetna oferta dla wszystkich, którzy chcą związać swoją przyszłość z mundurem. Oczywiście bezpieczeństwo jest także ważnym obszarem działania niektórych organizacji w sektorze cywilnym, takich jak firmy zajmujące się ochroną osób i mienia.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą samoorganizacja, dobre zdrowie, poczucie misji, staranność, rzetelność, uczciwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak identyfikowanie zagrożeń, opracowywanie planów bezpieczeństwa, posługiwanie się przepisami prawa, znajomość uwarunkowań pracy różnego rodzaju służb, możliwość szerokiego stosowania wiedzy o bezpieczeństwie państwa.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak bezpieczeństwo wewnętrzne Unii Europejskiej, teoria bezpieczeństwa, stosunki międzynarodowe, ochrona osób, i mienia, obiektów i obszarów, terroryzm.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Bezpieczeństwo imprez masowych w Polsce na przykładzie meczów piłki nożnej, Państwowa Straż Pożarna w systemie bezpieczeństwa państwa, terroryzm islamski w XXI wieku, rola i zadania sił zbrojnych w reagowaniu na zagrożenia niemilitarne.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w służbach mundurowych, zatrudnienie w służbach specjalnych, podjęcie pracy w firmach zajmujących się bezpieczeństwem, kierowanie Agencją Ochrony Osób i Mienia, pracę w jednostkach samorządu terytorialnego.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.